Pierwszy krok w naszej formacji uczeń Jezusa to powołanie. Będziemy na to, na ten temat przez, na początku przez kilka spotkań patrzyli. I dzisiaj mamy powołanie Piotra. Patrząc na powołanie Piotra, nie chcemy tutaj budować we wspólnocie, kto by tu się jeszcze nadawał na wdowę konsekrowaną albo dziewicę konsekrowaną, albo do zakonu. Nie ten kierunek, tylko żebyśmy w Piotrze odnaleźli siebie. Żebyśmy zobaczyli, że to powołanie Piotra jest podobnie, podobnie jest z nami. Otóż Piotr spotyka Jezusa, którego powołuje, w momencie pewnej porażki życiowej. A ta porażka polegała na tym, że wraca z pustymi sieciami. Rybak. To jest tak, jak artysta właśnie się zamknął, żeby, bo już ma wszystko, ma całą muzykę, żeby teraz zamknął się, żeby napisać ten utwór do końca i wychodzi po dwunastu godzinach, tyle co Piotr łowił, mniej więcej, i nie ma nic. Właśnie się ktoś zatrzymał, żeby skończyć artykuł, żeby napisać list. Mam jakieś postanowienie, że coś zrobię i umiem to robić, jestem w tym dobry. I spotkaliśmy się na dwunastu godzinach uwielbienia i po dwunastu godzinach nic. Porażka, po prostu porażka. Coś, co umiemy robić, nie wyszło. I Piotr jest w takiej sytuacji. I teraz w tej sytuacji z taką kondycją wróci do domu, do żony, do swoich dzieci. I jego współtowarzysze również. Podobna sytuacja. Dlaczego to jest ważne? Dlatego, że Bóg do naszego serca często dokopuje się w momencie, gdy nam coś się potknęło. To nie musi być jakiś taki dół, że teraz nagle mam od dwóch lat strapienie, z którego nie mogę wyjść, albo właśnie się rozwodzę, albo coś tam jeszcze, teraz dziecko. Nie musi być tak tragedia wielka. Może. Ale czasem wystarczy, że po prostu się potknęliśmy. I to potknięcie jest takie, że ja zobaczyłem, nie mogę budować na sobie. Już byłem taki pewny, że powstanie taki poemat po tej, po tych dwunastu godzinach, bo wszystko było, tylko poematu nie ma. I to mnie łamie gdzieś. To mnie łamie. Kiedy się nastawiamy, budujemy sytuację, pogodzimy teraz synową Z jej mamą na przykład, już wszystko dogadane, spotykamy się i porażka. Nie poszło zupełnie. I to jest takie coś, gdzie pytamy, dlaczego, o co ci chodzi, Boże, czemu. I to są momenty, zobaczcie w swoim też życiu, ja też to widzę u siebie, że to są momenty, kiedy zaczyna się dziać coś szczególnego. Jakieś Bóg pokazuje coś nowego, zaprasza do czegoś nowego. Zaczynam go inaczej słuchać. Co wcześniej nie chciałem słuchać? Chciałem słuchać, tylko że jakoś to tak nie wchodziło. Podatniejszy grunt się zrobił w sercu tylko dlatego, że się potknąłem, tylko dlatego, że doświadczyłem porażki, że coś zabolało, coś nie wyszło. I Piotr jest w takim momencie. Co nie oznaczy, że Jezus go od razu powołuje. Ale to jest moment, kiedy Piotr słucha. Ma w sobie otwartość, żeby słuchać. Dlatego na to zwracam uwagę. I w tej rozmowie, którą ma Jezus z Piotrem, jest też ze strony Pana Jezusa słowo, że pomogę. Ja ci pomogę w tym. Chcę, żebyś ponazywał porażkę i Piotr to nazywa. Panie, całą noc łowiliśmy, nic żeśmy nie złowili. Piotr nazywa po imieniu. Jestem w momencie porażki. To nie oczekuj ode mnie więcej. I z reguły jak jesteśmy do czegoś powoływani, to mamy taki dialog z Panem Jezusem. On tak z reguły wygląda. Chcę, żebyś modlił się wstawienniczo. Słyszymy to, to chodzi za nami. Ktoś nam to proponuje ze wspólnoty. Nie nadaje się do tego. Panie Jezu, nie nadaje się, nie nadaje się. I potem za parę dni, tygodni, miesięcy. Wiesz, że się nie nadaje przecież, nie? Nic nie złowiłem całą noc, nic, nic nie jesteśmy, nic nie złowiliśmy. Nic jesteśmy. I tak, taka rozmowa. I to Piotr musi wypowiedzieć. Będziesz śpiewać, będziesz tworzyć pieśni. Ja nie, nie, ja nie, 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 na pewno. Może inni. Będziesz grać, nie, na pewno nie ja. Powiesz, poprowadzisz spotkanie. Ładnie niektórzy prowadzą, bardzo ładnie. Mi jeszcze to nie wyszło. Nie, nie, ja nic nie złowiłem jeszcze. I to jest ten, to coś trzeba wypowiedzieć. Jezus chce, żebyśmy to przed Nim nazwali i Jemu zaufali. To jest droga powołania, droga wołania Pana Jezusa, że ja się przecież nie nadaję. Człowiek w spotkaniu z Jezusem potrzebuje to zobaczyć u siebie, a wtedy dostrzegę, że wszystko jest łaską.
Od Niego wszystko pochodzi. Dlatego to jest potrzebne. Taka jest droga z Piotrem. To nie znaczy, że on nie pobłądzi, to nie znaczy, że będzie wierny, że stanie pod krzyżem. To nie oznacza tego, ale ten moment, żeby pójść, żeby zrobić krok do przodu i pójść za głosem powołania, za głosem wezwania Bożego, żeby być uczniem Jezusa, powołanym do czegoś dalej, do czegoś więcej konkretnego, do czego mnie dzisiaj wzywa. To jest to zderzenie, przecież ja nie dam rady, ja się nie nadaję, ja nie umiem, nie mogę. I wtedy Pan Jezus znowu nie mówi wprost, tylko daje taki mały kroczek. Nie mówi odtąd teraz ludzi będziesz łowił, tylko wypłyń na głębie, zarzućcie sieć. Te słowa są takimi poprowadzę cię za rękę w tym. Usiądź albo pójdź na próbę. Zgódź się, żeby być na spotkaniu animatorów. Zgódź się na współprowadzenie spotkania. Zgódź się na to, żeby teraz wziąć tę posługę na tym wyjeździe. Ale ja przecież... Zgódź się na to. Pojedziesz, będziesz świecić oczami. Ale zgódź się na to, na tę głębię. Nie, nie chodzi teraz, że potrzebujesz nowych pomysłów czy sił, bo jesteś wykończony po dwunastu godzinach łowienia całą noc. Tylko zarzuć te sieci. A siły pojawią się, to wszystko się pojawi. Wypłyń na głębię i zarzuć sieci. I te, też ta głębia jest istotna, dlatego że na głębi, my, my mamy gdzieś głębię w swoim sercu. I my to miejsce znamy spotkania z Bogiem. A jednocześnie czasem nie dopływamy do głębi i zadawalamy się tym, tym momentem niedopłynięcia. Czasami uwielbienie trwa tak długo, żeby dopłynąć do głębi. Jak widzimy po sobie, że przecież jestem na Eucharystii, ja, tam nie ma głębi dla mnie. Tak niektórzy mówią, mi się to trochę to nudzi, to, to nie jest problem, że po stronie Boga. Problem jest po mojej stronie. Być może mi się nudzi, to więc żeby doświadczyć tam głębi, trzeba podjąć jakieś kroki. Trzeba wcześniej się w domu przygotować. Być może ktoś nie potrzebuje, ale ja potrzebuję. Ewangelię wcześniej przeczytać i samemu się akurat trochę zastanowić, bo akurat ten ksiądz, co mówi, to do mnie w ogóle nie przemawia. Okej, to sam posłuchaj, co Jezus mówi do ciebie. Moje, moje, moje dopłynięcie do głębi to nie dotyczy tylko mszy świętej, to dotyczy spotkania modlitewnego teraz, jak jesteśmy. To dotyczy naszego różańca, to dotyczy naszych rozmów. My wiemy, co to znaczy głęboka rozmowa. I sobie tak myślimy, o, z tą osobą pogadam, to będzie głęboko. Trzeba się przygotować do tego.
To jest to, to dopływanie. Na głębie się nie, to nie jest rakieta, która leci i jest na głębi. Tylko Biblia pokazuje, tam się dopływa. To jest mój wysiłek, często wbrew siłom, których mi brakuje. Bo Piotr z całą resztą po nocy porażki właśnie dopłynęli do brzegu. I teraz przekonać siebie samego, płyniemy na głębie. I, i to jest zaproszenie Boże bardzo często w takich momentach, kiedy powiemy: Panie, jutro, jutro, dobrze? Jutro. Dzisiaj nie mam siły już dzisiaj. Jutro. I następnym razem. A właśnie w tym zmęczeniu Jezus chce, żebyśmy teraz tam popłynęli na to spotkanie. I to się dzieje po, w powołaniu, gdybyśmy na to popatrzyli, że ten pierwszy wyjazd, pierwsza posługa, pierwsze nasze jakieś działanie konkretne we wspólnocie bardzo często było, nie miałem siły, widziałem, że porażka i że ja się nie nadaję. I Jezus właśnie mnie teraz nagłębia. Powiesz świadectwo? Nie. Powiedz teraz? Nie. Jak, jak powiesz, że nie i nie wypływam, ale może akurat powiedziałeś wtedy, dobra. I, i to był ten moment, kiedy się wszystko zaczęło. To jest taki, taka jest logika biblijna powołania, wezwania i tak Jezus wzywa Piotra. Później ten <clears throat> obfity połów, który, który mają, który jest takim jednym wielkim otworzeniem oczu, to jest to, jak podejmiemy takie działanie i nagle ktoś nam mówi, to, to było słowo poznania do mnie, albo dziękuję Ci za to świadectwo, ale przecież ja tam nic nie powiedziałem. Dziękuję Ci, bo dzisiaj dzięki temu słowu odzyskałem nadzieję. I, i to są takie głosy, gdzieś tutaj otrzymujemy to tu, to tam. Ktoś mówi, ale ładnie dzisiaj zaśpiewałaś ten psalm. Dzięki, bo to czytanie zrozumiałem dzięki Tobie. Ale poprowadziliście dzisiaj to spotkanie, to było do mnie dzisiaj. Różnie to jest, ale w pewnym momencie Bóg nam daje takie, taki feedback po to, żebyśmy, żebyśmy zobaczyli te ryby. To nie jest łaska zawsze. Apostołowie nie zawsze widzą te ryby, ale w tym momencie daje Piotrowi: zobacz, w twojej niemocy, tylko tyle, że dopłynąłeś na głębie. I, i, i co się dzieje? Łaska powołania, to, to wszystko jest od Boga. Owoce naszej pracy, wszystkiego, do czego Bóg nas wzywa, są w Bogu, a nie w naszej pomysłowości. I jeszcze dwie rzeczy, które chcę, chcę powiedzieć.
To, to spojrzenie Piotra, że muszą wołać towarzyszy, bo nie są w stanie tych łodzi wyciągnąć, to jest tak, że tak jest też z powołaniem. W momencie, kiedy realizujemy wezwanie Boże w Kościele, we wspólnocie, to ma wpływ na innych. Chyba nie ma takiego powołania, że, że tylko ja z tego czerpię. Że coś podjąłem i tylko ja mam z tego gratyfikacje jakieś, a inni nie. Wydaje mi się, że to jest niemożliwe. <clears throat> I tak jest też w tym przypadku, że Piotr, który popłynął, woła współtowarzyszy, bo widzi, to jest za dużo, żeby z tymi sieciami dopłynąć. Się tym muszę podzielić. To jest dla całej wspólnoty. To jest pokarm, którym się wszyscy mają teraz nakarmić. I tak robią, żeby te sieci im się nie zarwały, tylko płyną kilkoma łodziami, żeby to uradzić, żeby to się udało. Patrząc na nasze powołania, nasze wezwania, to myślę znowu, że tak to jest. Ja powiedziałem tak, a się okazuje, że mąż z tego korzysta. Potem mąż powiedział tak, okazuje się, że żona z tego korzysta. Ty powiedziałaś tak, a kilka osób we wspólnocie ma tę łaskę, że dochodzi to do ich serca. Więc tak, tak jest z powołaniem. I w końcu kropka nad i w tym wszystkim to jest, że Jezus już w sposób wyraźny pieczętuje to powołanie w sercu. Odtąd ludzi będziesz łowił. Nie powiedział tego na początku, nie powiedział tego, gdy zobaczył Piotra, tylko po głębi, po zaufaniu, po doświadczeniu porażki, po tej całej pracy, zmaganiu się Piotra, on słyszy, jest nowe. Przyszło coś nowego w twoim życiu. Odtąd ludzi będziesz łowił. To nie zmieniło, że teraz Piotr nagle zaczął głosić i to jest słowo, które usłyszał, słowo proroctwa, słowo z mocą, które dotyczy jego życia. Poszli do domu, wrócił do domu, do dzieci, do teściowej. Trzeba było ją uzdrowić, żeby mogła posługiwać. Tam się dzieją kolejne rzeczy, które nie pokazują od razu, że tu jest teraz wielki rybak, wyrybak ludzi. I dopiero, dopiero gdy Pan Jezus ponawia to powołanie po zmartwychwstaniu, gdy mówi to Piotrowi ponownie, to, to tam się dzieją, tam się to dokonuje, że to jest ten moment. Więc w powołaniu też są etapy.
I, i tak jest, dochodzimy do pewnych rzeczy, zmagamy się, cofamy, uciekamy przed powołaniem, zdradzamy powołanie. Na nowo się coś objawia, na nowo wyznajemy miłość. I taka jest potem cała droga, ale sam ten moment, żeby zaufać Bogu, Jezus tka to pomalutku tak, żeby to dotarło do naszego serca. Żebyśmy w końcu powiedzieli, powiedzieli Bogu fiat, powiedzieli Mu tak i, i za Nim szli. Dziękuję Wam za wspólną modlitwę. Dajcie kciuk w górę, subskrybujcie nasz kanał, klikając dzwoneczek i jeśli tylko możecie nas jakoś wesprzeć, to w opisie tej transmisji macie takie możliwości. Czy to numer konta, czy Patronite, czy bezpośredni szybki przelew. Bardzo Wam dziękujemy za każde wsparcie i żeby kontynuować modlitwę, kliknijcie tutaj teraz ten teledysk, aby dalej być w obecności Bożej jeszcze przez chwilę. Dzięki wielkie, do zobaczenia.